Jak zrobić takiego stworka? Zaczynamy krok po kroku. Składamy, mamy kartkę i składamy ją na pół. Musi być, e, musi być równo po bokach i e, na, na dole, e, znaczy na górze. Na dole i na górze. Gdy mamy już tak zgięte na pół, musimy zrobić takie trójkąty. I pamiętajcie, nie po tej stronie, co się otwiera, tylko po tej, co się jakby nie otwiera. Nie muszą być akurat równe, ale dobrze by było, gdyby były równe. Gdy już zrobimy, zginamy tą część, która się ugina. Dajemy jeden kawałek tu i mocno go zaginamy. I drugi. Gdy już mamy coś takiego na odwrót, coś takiego z tyłu, gdy mamy coś takiego, bierzemy to jakby, a może najpierw możecie zgiąć, ale nie musicie. Tutaj spróbujcie zgiąć wszystkie rogi. Gdy już mamy takie zgięte rogi, coś takiego, coś takiego, musimy wziąć tak i zgiąć, żeby tutaj było też ładne. O, tak. Jeśli mamy coś takiego, bierzemy jedną połówkę, jedną, pamiętajcie, jedną. Bierzemy, zginamy na pół, bierzemy drugą i zginamy na pół.
Gdy mamy taki trójkąt, gdy mamy coś takiego, to jeszcze raz idziemy do środka i zginamy. Później bierzemy tak, zginamy i mamy. Mamy coś takiego. Możemy jeszcze to przystrajać oczywiście. Coś takiego już mamy. I teraz zacznijmy przystrajać. Czyli czarne oczka może. Przystrajajcie jak chcecie. Ja przystroję tak. Um, oczy. Dwa oczka. Kolorujemy. I drugie kolorujemy. Super. Ok. Gdy już pokolorowaliśmy, możemy mu zrobić rumieńce, tak jak ja na przykład mu robię. Nie musicie oczywiście, ja nie zach- ja zachęcam oczywiście do robienia takiego. Możesz zrobić takie rumieńce. Wziąć taki szary delikatnie i namalować na tych rumieńcach takie kreski. I coś takiego ogólnie na razie mamy, ale jeszcze nie jest w kolorach, tak jak na przykład te. Więc zaczynamy go kolorować. Mojego ja może pokoloruję na zielono. Weźmy zielony i go pokolorujmy. Pokolorować go możecie oczywiście z tyłu i z przodu. Tak. Jeszcze tu.
Jeszcze sobie zostawcie lepiej tą kredkę. Weźcie czerwony. Najlepiej, jeśli wolicie różowy, to weźcie różowy. Ja biorę czerwony i w środku namalujcie mu język. Po środku możecie zrobić czarną kreskę. A no tak. E, ale nie musicie. Ja akurat nie chcę. Ok. I kolorujcie mu w środku jeszcze. Tą kredką mówiłam, żeby jej nie chować. I mamy. Oczywiście z tyłu możecie go podpisać, jak chcecie, żeby miał na imię. I mamy takiego ludka. To pa, pa.